GeoGuessr to taka gra, która losuje nas w dowolnym miejscu na calutkim świecie, a my musimy zgadnąć, gdzie jesteśmy. Pomimo tego, że jest to totalnie zajawkowa, geograficzna gra, to nie wszyscy grają w nią uczciwie. A z racji tego, że ja ostatni odcinek złapania oszustów nagrałem przed wakacjami, no to dzisiaj czas na kolejną porcję, bo niestety cheaterów zamiast być coraz mniej, to jest coraz więcej. W GeoGuessra można oszukiwać na dwa sposoby. Najpopularniejszy z nich to po prostu googlowanie, czyli w momencie, w którym znajdziemy jakąś ważną informację dla nas, wygooglujemy ją i dzięki temu uda nam się znaleźć poprawną lokację. Drugi ze sposobów to używanie tak zwanych skryptów, czyli popularne kliknięcie dwójki. Skrypt nam w drugim okienku pokazuje dokładną lokację, gdzie się znajdujemy. Oba te sposoby są niedopuszczalne przez GeoGuessra i możecie utracić konto. Ja łącznie rozwiązałem już prawie trzysta kejsików, także czas dzisiaj rozwiązać kolejne. Mamy dostępne nowe sprawy. Słyszałem, że teraz GeoGuessr podobno dodał coś nowego do tych Overwatchy, także zobaczmy co. No i zaczynamy. Pierwsza runda, moi drodzy, która od razu wygląda jak w Meksyku i prawdopodobnie to jest po prostu runda w Meksyku, tak jest. Bardzo ciekawy region tutaj Chihuahua. Natomiast, moi drodzy, bardzo ciekawe jest to, że ostatnio wrzucam dużo materiałów, także jeżeli nie widzieliście żadnych z nich, to polecam wam obejrzeć, bo chociażby odcinki z GeoGuessra, komentowałem ostatnią sytuację, która działa się w Polsce, także będzie mi bardzo miło, jak obejrzycie. No i oczywiście łapka w górę, nie wiem, tęskniliście za Overwatchami, to ją zostawcie, wbijmy z tysiąc, to wrzucę znowu może w następnym tygodniu. A my lecimy, moi drodzy, zobaczmy, mamy tryb gry No Move i co ciekawe zakres rankingu tysiąc dwieście tysiąc pięćset, także czyżby to było już coś zmienione? Ciekawe, bo zawsze było tysiąc dwieście plus albo tysiąc pięćset plus, już trochę nie pamiętam, muszę przyznać szczerze. Rozegrane pojedynki osiem tysięcy, dziewięć tysięcy, więc ziomek naprawdę je tryharduje. Dobra, zobaczmy sobie, czy może postanowił grać w nielegitny sposób. Mm, nie sprawdza hemisfery, ok, czyli prawdopodobnie już wie, gdzie jesteśmy mniej więcej, chociaż teraz może zerknął na słońce. No ziomek ma prawie dziesięć tysięcy zagranych dueli, no to nie w kij dmuchał, coś tam pograć musiał. Ok, leci od razu do Meksyku, na razie zaznaczył spokojny gest, jest dużo mhm, takich lekkich górek, jest, yy, no nie wiem szczerze jak to nazwać, ja bym tutaj klikał Durango, aż na Chihuahua chyba bym nie poszedł. O, on kliknął Durango właściwie. Zacatecas również myśli. Podoba mi się jego gest. Szczerze tutaj chyba próbuje line-upować górki. Szuka, czy w pobliżu znajdują się te podobne, które widzieliśmy na ekranie. Dobrze, tutaj nic ciekawego nie znalazł. Przeklikał jeszcze bliżej. I tak się zakończyła runda. No tutaj w ogóle nie ma o czym dyskutować dla mnie, bo No nie, no zaznaczam tutaj w stu procentach ziomek jest niewinny. Nic, absolutnie nic podejrzanego nie widziałem. Więc zobaczmy sobie kolejnego case'a i mamy znowu tego samego gościa, to mnie cieszy, chociaż może w tym wypadku nie aż tak mocno, bo raczej ziomek jest po prostu legitny i tak szczerze nie będę zbytnio przedłużał. Jeżeli ziomek tutaj kliknie szybko, to kliknę niewinny po prostu, bo tamta pierwsza runda w stu procentach gościu legitny. Naprawdę to było widać, że ziomek nic nie ma. No i zobaczymy, czy w tej rundzie coś będzie. Tutaj sobie sprawdza, to jest bodajże w ogóle Niemcy bądź Austria, ale chyba Niemcy. Tak, mamy tutaj miasto Bad Gandersheim, ok? Kojarzę tylko jedno miasto, które się nazywało podobnie i tam były skoki narciarskie. Nie wiem, czy turniej czterech skoczni, może nie. Mittendorf może coś takiego było. Jakaś skocznia narciarska. Uuu, to ciekawy gest. Czekajcie, ziomek tutaj mogę sobie przystopować. Zaznaczył Polskę, Ukrai-, Polskę, Słowację, ale chyba bardziej chce iść Słowację. W Polskę nawet. Tam był ewidentnie język niemiecki. Ha, no to tutaj mnie gościu trochę zaskoczył, ale w sposób negatywny. Okej, szuka tutaj ewidentnie czegoś. Mamy połowę rundy. Park trampolin mu się spodobał w Polsce. No, ziomek, <laughs> no nie jest to Polska, więc jesteś dość daleko od poprawnej lokacji. Zwróćmy uwagę, co tutaj jeszcze mamy. No być może to nie jest łatwa runda, no ale nie, no ziomek ma dziewięć tysięcy zagranych dueli. O, chyba czyżby po tym, bo jest końcówka Heim. To są bardzo popularne końcówki w języku niemieckim. No i chyba do gościa dotarło, co ja odpierdzielam. O, i tutaj zmienia sobie Klingenthal. Tam chyba też była skocznia narciarska w Klingenthal, tak mi się wydaje. E, chyba w D S J kiedyś były. To jest w ogóle znak niemieckiej poczty bodajże. No i to jest po niemiecku napisane. Bardzo ciekawe, że gościu tutaj o Polsce pomyślał, nawet przez chwilę. No i koniec końców kliknął tak nie wiadomo w co. No w sensie kliknął w Niemcy, ale w taki region. Ha, bardzo interesujące. Jakby bał się jeszcze, że to Czechy, Polska może jednak. No dobra, no nie, no tutaj gościu dostał jakieś zwiechy, ale no dla mnie jest ziomkiem niewinnym. No i czas na innego gagatka, to mnie cieszy, bo tamten raczej legitny był na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, zawsze tej stuprocentowej pewności nikt mieć nie może. tysiąc dwieście tysiąc pięćset ratingu, ale zwróćcie uwagę, że już dueli ma mało, runda w Stanach Zjednoczonych, ciekawy stan Virginia, więc zobaczmy sobie, jak pan op-, o, ja powiem wam szczerze, miałbym tutaj lekki problem z rozpoznaniem Virginii. Myślę, że kliknął po prostu West Virginia, to jest taki standardowy hedge. Ten ziomek sobie coś sprawdza i okej, no nie ma tu nic nadzwyczajnego. Ziomek kliknął Kentucky. Mówię, no to jest taki klasyczny guess w takich, y, klimatach. Kentucky, West Virginia. No nie, no dla mnie tutaj nic nie ma, nawet gościu widać, że zbytnio nie patrzył na tą lokację. Także ja tutaj nie będę tracił czasu. Rosja już może zweryfikować. Ciekawe są to przedmieścia Moskwy, czyli stolicy Federacji Rosyjskiej. E, no i zobaczmy, jak tutaj ziomek, czy zna cyrylicę? No chyba nie, bo nawet tutaj zbytnio nie chce mu się czytać.
Tak, no ewidentnie raczej nie zna, bo gdyby znał, to mógłby chociaż na chwileczkę zostawić sobie czas. Sprawdza antenę, no ale to jest generacja czwarta z anteną. Okej, koniec końców ziomek oddał bardzo dobrego guessa. No ale tu mógł też tak hedge'ować między... Chociaż no nie wiem, szczerze ten guess już taki ciekawy był w porównaniu z poprzednim. Ale no nie... Nie, moim zdaniem, no nie mogę go za to zgłosić, tu nie było dziwnego przeklikiwania. No tutaj może zostawię niewystarczające dowody, taki mały ten, ale to nadal bardziej ku niewinnemu niż winnemu ziomka bym tutaj wskazał. tysiąc, tysiąc sto ratingu, mamy moving i mamy tylko dwieście trzysta rozegranych dueli w Finlandii, bodajże w Szwecji, okej. Zobaczmy sobie, to jest pierwszy moving dnia dzisiejszego. Jeszcze movingu nie mieliśmy. Mm, także sprawdźmy sobie tutaj pana Gagatka. Być może zobaczymy tak zwany googling, czyli poprzez przeczytanie jakiejś informacji postara się ją wygooglować, czyli złamie zasady GeoGuessra. Jak wiadomo, googlować w GeoGuessrze nie można. Tutaj czerwone auto na generacji czwartej. Mało krajów w Europie ma, ta, ma coś takiego, bodajże Litwa popularna, Słowacja, Bułgaria, właśnie Szwecja również. Ale no to jest dobra wskazówka co do niektórych państw. Tutaj na pewno zrobiłem cięcie, moi drodzy, bo z dobre dwie minuty gościu jeździ sobie, no nie ma się co dziwić, za darmo w GeoGuessrze jest paliwo, to sobie zasuwa po tych lokacjach. Nie znalazł kompletnie nic ciekawego, a tutaj widzę, że już runda zmierza ku końcowi, więc zobaczymy, gdzie ostatecznie zdecyduje się oddać swojego guessa. No ale hmm, musi wiedzieć, że jesteśmy w Szwecji i rzeczywiście wie, że w Szwecji jesteśmy. Czy on pójdzie po prostu w południowy region Szwecji? Ha, zobaczymy co tutaj. No nie widział nic ciekawego, co mogłoby być tam napisane. Norrköping kliknął, jakieś spore miasto. No nie, no tutaj nic nie ma. Nie, no, absolutnie. Czyste demo. Bardzo nudne zresztą, bo też e, długo ten moving trwał, nic się ciekawego nie wydarzyło. No i jest jeszcze raz bodajże ten sam gość. Dobrze, zobaczmy. Mam nadzieję, że tutaj po Galicji nie będzie jeździł pół dnia. No, demo też troszeczkę trwa, także stawiam, że będzie też nudne dość. No ale zobaczmy, być może takie nie będzie. Może mnie tutaj ziomek zadziwi i uda mu się w Hiszpanii znaleźć jakąś ciekawą informację. Zobaczcie, jest X, Campo de Football, ale te X-y występują chyba w języku Galicji częściej trochę. W sensie, nie jak ten język się dokładnie nazywa, galicyjski. O, mamy tutaj e, A Coruña. Coruña to jest, moi drodzy, duże miasto, widzicie? Jest tutaj Coruña, dość dużym miastem w Galicji. Także no, ziomek już mając taką informację powinien insta-sendować Galicję. No dobra, no nie, nie widziałem tutaj googlingu, jeszcze sobie gościu przybliża. Cerex, Cereixo jest prawdopodobnie miastem, w którym jesteśmy.
Okej, patrzy sobie ziomek na znak. No ale ja tu nie widzę nic specjalnego. Gościu chciał sobie dokładnie spojrzeć. Widać, że nie wie, gdzie to jest, bo jakby wiedział, no to od razu by przybliżał. Czy może jednak wie? Okej, no domyśla się, że jesteśmy w Hiszpanii, ale jego region guessing jest fatalny, bo tutaj regiony Andaluzji sprawdza, południa Hiszpanii, no jest zbyt górzyście, chociaż też palmy występują, ale jest tak bardzo zielono. No i dodatkowo ta architektura bardzo przypomina północ Hiszpanii, czy to kraj Basków właśnie, czy wspomnianą wcześniej Galicję. No zobaczmy, wątpię, że tutaj gościu znajdzie jakąś mega informację, chyba że o, bo zobaczcie, mamy po raz kolejny znak z największym miastem Galii, chociaż może nie jest to największe miasto, ale bardzo rozpoznawalne miasto, też była jakaś taka drużyna Deportivo La Coruña. Prawdopodobnie, jeżeli jesteście kibicami hiszpańskiej piłki, to możecie ją kojarzyć, ja doskonale kojarzę, oczywiście bardzo dużo La Ligi oglądam, lubię tą, tą ligę akurat. No dobrze, no ziomek szuka cały czas. Cruz Roja Española, no to wiadomo, że jesteśmy w Hiszpanii. Czy go coś natchnie? Teraz sobie przyłączył na środek. Widać stąd tą Korunię. O, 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 o. I przybliża. A to nadal nie jest dla mnie nic dziwnego. Bo ta Korunia jest olbrzymim miastem, no mógł to zobaczyć. Mógł to po prostu zobaczyć i zostawi ten gest po prostu w Koruni. No zostawia, no. No nie, no ja nie mogę go za coś takiego skazać. Dla mnie to jest też osoba niewinna. Nic tutaj nie widziałem szczególnego. Na ten moment jestem serio zdziwiony. Jest bardzo dużo legitnych, no nie. I ten sam ziomek będzie mi teraz po Korei Południowej jeździł. Zlituj się, chłopie. No wiadomo, że to Korea Południowa, więc kliknij w środek. zero pięćdziesiąt trzy tam był kierunkowy? Jeżeli pięćdziesiąt trzy to byłoby na południe Korei Południowej. No i rzeczywiście jest to bardzo południowe. No i zobaczcie, gościu widać, że wiedział, znał język, w sensie kojarzył, że to jest koreański, kliknął sam napis, zlitował się nad nami. Nie no, to, to w ogóle niepoważne zgłoszenie takiego ziomka. Nic on nie miał kompletnie. Strata czasu, moi drodzy. A tutaj nic nie widzimy. O nie! Zdjęcie może być objęte prawami autorskimi. To oznacza, że to zdjęcie, które teraz widzimy, nie ma coverage'u. A ciekawa jest lokacja, moi drodzy, bo jest w Maluku Północnym, jest słup z Maluku. Ciekawe, takie same są w zachodnim Kalimantanie. Ale co ciekawe, moi drodzy, jest teraz przycisk pomiń przypadek, o którym ja nie miałem pojęcia. Wow! No dobra, no skoro zdjęcie się nie ładuje, nie działa nam, to nie możemy sprawiedliwie ocenić werdyktu. A szkoda, bo tutaj już ziomek jakiś lepszy. Czy na pewno chcesz pominąć ten przypadek? No teraz muszę kliknąć pomiń. O! Ale dostaliśmy innego gościa. Kurczę, szkoda, że nie dostałem tego dema tysiąc pięćset plus, bo byłoby ciekawie. Ale fajna opcja z pominięciem przypadku. No tutaj runda w Boliwii. E, na no mówię, co ciekawe.
Zobaczymy, oczywiście białe auto w Ameryce Południowej bardzo mocno premiuje Boliwię. Innego koloru auta nie znajdziemy w tym kraju. No białe auto jeszcze występuje w innych, w Peru czasami, ale jednak to jest bardzo dobra zawsze wskazówka dla Boliwii. Także White Car w Boliwii na generacji trzeciej, bo generacja czwarta w Boliwii nadal nie występuje. Jest to jedyna generacja kamer, jaką możemy znaleźć w tym kraju. No i ziomek wie, że to Boliwia, ale ciekawe jeszcze nie przybliża dokładniej. Zaraz będzie musiał to zrobić. No i idzie w Cochabambę. Klika napis. No i to jest Cochabamba. No ale to jest charakterystyczne miasto, moi drodzy. Jest też góra tutaj widoczna. Zobaczcie. Jest ten cały pasmo górskie na północ widoczne od nas. Ja też bym kliknął tutaj Cochabambę, więc nie mogę go zgłosić. Nie widziałem tu nic specjalnego. No dobra, zobaczmy. Może tu będzie jakiś ciekawy. Powiem wam, naprawdę jest na... No ale to jest nudna runda. Zwróćcie uwagę, to jest generacja czwarta Kenia. Mamy tutaj te plastrony, widzicie, te naklejki najczęściej są na środku Kenii, blisko Nairobi i tych okolic. No i to jest blisko Nairobi. Bardzo na ten moment nudne rundy trafiamy i legitni gracze, jestem w szoku. Być może, nie wiem, GeoGuessr wybiera takie powtórki, albo o wiele legitniejsi są gracze, co po prostu powinno cieszyć e, zwykłego gracza GeoGuessra. No i gość tutaj kliknie blisko Mount Kenii, no ale była meta auto z tego regionu Kenii. Zobaczymy. Igoi, to jest pik gościa, no nie no. Ten gest był nie dość, że słaby, no ale tu nic nie ma, nic, nic, nic. Jest znowu ten sam ziomek chyba pod względem elo. Mamy tutaj rundę w Chile północnym bodajże? Chyba? No nie takim północnym, to jest po prostu napis Chile. No ale również bardzo... O Jezus Maria. No dobrze, mamy Bollard z Chile, mamy wszystko z Chile. No ale dobra, może ziomek wygoogluje. No ale na razie gra bardzo legitnie, zachowawczo. Widać, że nie spędza na tym znaku pół swojego dnia. Też nie, nie widać, nie daje oznak takich, że wziął na przykład telefon i teraz byle gdzie się rozgląda, żeby googlować sobie na nim. Bardzo legitnie wygląda na razie to demo. No i wie, wie, że ma znaki, musi zaraz zacząć przybliżać. Sprawdza sobie kąt drogi i będzie szukał tego. Bardzo tutaj normalny widok, nawet idzie wyżej. Ja też pomyślałem o regionach o wiele północniejszego Chile. Także nie dziwię mu się, że idzie na północ Chile, a nie szuka właśnie na napisie. Również bym wybrał się w ten region. No nie, no na razie bardzo legitnie to wygląda. Bardzo. Nie, nie widzę tutaj żadnego sposo- żadnej sposobności, żeby tego jegomościa zgłosić. No ale oczywiście zobaczmy. No jak będzie leciał tak dołem, to w końcu prawdopodobnie znajdzie miejscowość, o którą chodzi. Zobaczymy. Gościu jak na ten elo do, jest w miarę ogarnięty, bo od razu wiedział, że to Chile, nie? Na tym elo nie zawsze jest to takie oczywiste, że gracze będą wiedzieli. Czy on to znajdzie?
Nie, no na Boga. Widzowie, kto go zgłosił? Pokażcie mi osobę, która go zgłosiła, nie? Koniec końców ziomek jeszcze oddał słabego gesa, on tego nawet nie znalazł. Ojej, nie no dajcie spokój, na Boga. Nie, nie zgłaszajcie takich ludzi, nie traćcie czasu, mojego i jego. O, i proszę, mamy coś ciekawszego. Tryb gry N M P Z, to jest w ogóle chyba Kazachstan Zachodni. Nie zachodni. A, to jest przy tym jeziorku. Uuu, nie kojarzyłem tego coverage'u. No dobra. Zobaczmy sobie. N M P Z. N M P Z jest ciekawy, bo mm, o wiele ciężej jest złapać skryptera. Googlera to praktycznie nie ma szans, no bo tutaj nic ziomek nie googluje, nie ma nawet żadnej informacji. Pewnie ziomek mocno myśli. No Kazachstan jest tu raczej obvious. Jeszcze ziomek o Rosji może pomyśleć. tysiąc dwieście, tysiąc pięćset, ale gościu ma ponad pięć tysięcy dueli zagranych, no. Ha! To przeklikanie było takie dziwnawe, bo... Ha, ha, ha. W sensie, tu widać, że są takie skrypty, które zaznaczają dwieście trzysta kilometrów od pro-, poprawnej lokacji i to trochę tak wyglądało. Zobaczcie, że tu skrypt mu zaznaczył, on później zaczął trochę zmieniać, bo trochę mu skrypt jakby w wodzie zostawił. Gesa. Czekajcie, jeszcze chcę zobaczyć o to pierwsze zaznaczenie. No. Nie no, wiecie co, powiem tak, korzystanie z Google jest na pewno niewinne, ale po tej powtórce za użycie skryptu zgłosić go nie mogę, także klikam niewystarczające dowody. No i jeszcze raz będzie jego case, jeszcze raz i znowu w Kazachstanie? Ojej, no. <laughs> Może gość jest mistrzem Kazachstanu? Zobaczmy sobie. Chociaż tutaj już gość od razu jakby w Rosję chciał iść. Być może zaraz się zreflektuje. No i zobacz. Bardzo szy-, bardzo dziwne, szybkie przeklikiwanie. Po raz kolejny, ale gościu kliknie Czeliabińsk? Czy zmieni na Kazachstan? W sensie ta runda, rozumiem, że gościu może myśleć o Rosji. I teraz kliknął Kazachstan. Ale też kliknął w takie pustynne regiony mocno. No dobra, no tutaj na końcu jakby chciał schedżować, ten hedge ma sporo sensu. Między Kostana i Aktobe, również bym o nim pomyślał. Dziwne te przeklikiwania, ale no zostawię niewystarczające dowody. Zobaczmy, być może runda w Nigerii Wschodniej? Tak, to jest w ogóle blisko Port Harcourt. Okej, to ten gest ma najwięcej sensu na ten region. Zobaczymy, gdzie gościu kliknie. Jeżeli kliknie od razu w ten region, to jest dla mnie niewinny. Klika w Port Harcourt. Nie, no dobra, to, to jest bardzo legitny gest, czyli kliknięcie w to miasto. Pomimo, że w mieście nie jesteśmy, ale wygląda jak przedmieścia tego miasta. Nie, dobra, ja tu klikam dwa razy niewinny. Jednak tam chyba niewystarczające dowody też były przesadą, bo raczej gość jest po prostu legitnym graczem. Miał dziwne przeklikiwania, ale raczej tutaj ziomek jest legitny. Czy uda się dzisiaj złapać jakąkolwiek osobę? Ja jeszcze dzisiaj u nikogo nie kliknąłem. Winny. Zobaczmy, może runda w południowej Australii zadecyduje. Tutaj charakterystyczne są słupy, czy to jest po prostu Adelaide? Nie. To jest jakieś inne miasto. No dobra, zwróćmy uwagę, jak zachowa się pan podejrzany. Być może wygoogluje Aldi. Aldi jest również w moim mieście, więc oby nie googlował tego, bo Puławy tak nie wyglądają w żadnym <laughs> miejscu. Mamy tutaj nazwę miasta bodajże na tamtym autokarze była i gościu to widział. Port Pirie. Ha! Nie wiem, pewnie to fatalnie wymówiłem, ale... O! No, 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 no. Poleciała googlerka. I, zacz... I teraz zaczął jechać do Aldi w idiotyczny sposób. O, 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 mamy go. Wiecie dlaczego go mamy? Bo ziomek zaczął grać absurdalnie głupio. No jest napisane to miasto i tu raz już klika. Ale wiecie dlaczego ziomek zaczął grać głupio? Zwróćcie uwagę. Spędził naprawdę sporo czasu na tym znaku, żeby go wygooglować. Tutaj poleciała googlerka, a patrzcie co jeszcze głupie, głupszego zrobił. Ma ziomek za główną drogę. Na głównej drodze na pewno znalazłbyś jakby jakieś info. A on wjeżdża do tego sklepu jakby, nie wiem, otumaniony, nie? Nie, i, i tu widać, że gościu myśl, zastanawiał się, jak zagrać, żeby nie było widać, że, zes-, że zgooglował. No nie, no gościu miał główną drogę i nie wyjechał na nią, nie? I teraz niby se przybliżył w dobry region. Nie, nie, no tutaj to jest ewidentne użycie Google'a, jestem tego pewny. Skryptu tu nie było, moi drodzy, ale no googlerka poleciała bardzo widocznie, bardzo. Czy jeszcze raz zobaczę jego demo? Chyba to jest jego demo znowu, no czyżby... No ej, ej, chwila! Kolejny? Znowu to jest South Australia, tym razem Adelaide po prostu. E, no i znowu mamy charakterystyczny słup, także ziomek, przypatrz się na te słupy, bo możesz się po prostu nauczyć ich w łatwy sposób. Ale zobaczymy, czy tutaj znowu coś gościu wygoogluje? Somerset? Aha, czyli tutaj jest taki gościu... On leci od razu z googlerką nawet ulic w Adelaide. No dobra. No. Jak już lecimy z googlerką, to na całość. Podoba mi się ta wizja. No dobra, to już myślę, że możemy sobie darować to demo. Ale jeszcze zobaczmy z przyzwoitości, gdzie kliknie. Nie no, ziomek. Tutaj już szczerze, tam jeszcze gościu walczył, żeby wyglądało to legitnie. No tutaj to już jest, no odpiął wrotki, tak? Korzystanie z Google'a winny w stu procentach. Czy jeszcze jedno jego demo zobaczę? Jeszcze jedno. Mógłbym już kliknąć w sumie, darować mu oglądanie Linkopingu, ale no... Linkopingu. <laughs> Ale no, zobaczmy, zobaczmy jeszcze to, mia- to miasto jedno, ostatnie. Mam nadzieję, że gościu otrzyma permanentnego bana, bo na to zasługuje, no. GeoGuessr nie polega na tym, że googlujesz, bracie, no. To nie jest dobra gra w GeoGuessera. Większą będziesz miał przyjemność, jak się na przykład nauczysz miasta. Widzisz tamten ziomek, chociażby tą La Corunię. No ja wiedziałem od razu i ja bym na przykład miał pięć ka. W sensie pięć ka, no miałbym miasto. No nie, no ten gościu już tu googluje. Dobra, słuchajcie, ja tego ziomka odprawiam, odpulam. Nie chce mi się oglądać gagatka, który trzy rundy przygooglował. O, i zaczynamy coś ciekawego. Zakres rankingu tysiąc pięćset plus, więc to jest już naprawdę sporo. Jak widać, znowu są te rankingi tak e, niepokazane dokładnie. tysiąc pięćset plus to jest duży od, e, duża różnica, ale tysiąc trzysta plus chyba było wcześniej, więc w sumie dobrze. Bardzo mało zagranych gier, więc jest szansa, że to jakieś nowe konto. Tylko to jest tryb gry No Move, a mamy rundę w Urugwaju. To ja nawet nie wiem, co tutaj mogę powiedzieć, bo w Urugwaju idziesz i klikasz napis. No No, to jest, no i to się stało, dokładnie to się stało, moi drodzy. Bezsensowna runda do ocenienia, no. Takie przeklikanie trochę dziwne, ale nie, no gdzie. Taka runda nic nie, nie da mi. Muszę... No nie, to już koniec zgłoszeń. Ale moi drodzy, przygotowałem się na to. Mam jeszcze jedno swoje konto, na którym czasem po prostu pykam w GeoGuessera i zwróćcie uwagę, że tutaj mam kompletnie inne case'y. Nie wiem, o co chodzi, ale jeszcze sobie rozwiążmy kilka. I tu jest fajniejszy przykład, bo tysiąc pięćset plus elo ziomek ma i trzysta czterysta rozegranych pojedynków. No dobra, zobaczmy. Tutaj coś ciekawe, mamy słup z Indonezji, to jest jakaś... To jest Borneo Środkowe, czyli południowy Kalimantan. E, południowy Kalimantan ma blura często bardzo widocznego. Zobaczymy, czy ta runda ma również tego blura. No ale tutaj ziomek bardzo ładny gest oddał. Ciekawe. Czy ta runda miała blura? Aż muszę sobie zobaczyć. E, o, chyba to była runda bez tego blura. No ale zobaczmy jeszcze raz tą rundę. No mamy wysyp olej, oleistych palm, to ja bym od razu tutaj klikał Sumatrę. Aczkolwiek ten słup jest bardziej charakterystyczny dla Kalimantanu. Hmm, ale na przykład West Kalimantan jest trochę bez sensu, w sensie słupy z West Kalimantanu są inne. To jest bardzo ciekawy gest tego gościa. Było szybkie takie przeklikanie, ale no nie mogę go zgłosić. Zostawię tutaj niewystarczające dowody, ale no to nie jest gościu do zgłoszenia. Zobaczmy, może jeszcze jeden jego case. O, i mamy. I to jest ciekawsze, bo tutaj są Indie. A nie, uuu, Nepal. Ciekawe, jest copyright dwa pięć, jest dwa cztery. O, w Nepalu jest dwa cztery. Myślałem, że tam jest tylko dwa pięć. Ciekawe. No dobra, zobaczmy sobie, czy gościu rozpozna Nepal. Jest wielkie pasmo górskie. Kurde. Widać, że ten gościu jest lepszy. Jest oczywiście zakres tysiąc pięćset plus i bardzo mało dueli zagranych, ale n-, nie oszukujmy się, tak szybko ludzie nie pomyśleliby tutaj o Nepalu też z jednego prostego względu. Po prostu jest copyright dwa cztery, dwa pięć ok, ale no nadal, to jest dziwne. Oczywiście mamy na północ wielkie pasmo górskie, które wskazuje na Nepal i ma bardzo dużo sensu na ten kraj, ale zobaczcie, gość tutaj instant, instant, zobaczcie, on tutaj nawet dobrze nie popatrzył na tą rundę i nawet poszedł bliżej wschodniej części. A znowu miał takie dziwne, jeden gest i od razu przeklikanie, nie? Zobaczcie, klik i od razu przeklikanie. Ha, no ale no nadal nie mogę go za to zgłosić. To jest za mało, ale kurde, gościu naprawdę dobrze. Szczerze, że on tutaj zgetował dobry kraj tak szybko. Wow. No ale zostały niewystarczające dowody. Trochę mi ten koleżka śmierdzi. Jeszcze jedna runda i tym razem tryb gry no move. No zobaczmy na no move. Chile, tak? Albo Argentyna. Dwie te... O, i w końcu tutaj możemy zobaczyć dłuższą rundę. Okej. Mamy ciekawy blur również, jak na Argentynę. Ale mam jakiś napis. U. San, San Juan, jest San Juan District. Okej, no to on, on to wie.
Ale no to było dziwne. Ej, szczerze? Tak po prostu to było dziwne, bo widać było, że gościu tutaj nie googluje, on wie, gdzie jest ta prowincja, mniej więcej wie, bo też nie, nie przybliżył szybko na San Juan i znowu takie przeklikiwanie, okej, ale zwróćcie uwagę, o ten pierwszy gest mi się nie podoba. Gościu ma napisane San Juan, widocznie, ale jego pierwszy gest jest w Mendozę. Jakby ten skrypt tak działał, że zaznacza mu w dobrym kraju, ale z jakiejś, nie wiem, dwieście kilometrów od dobrej lokacji. To jest bardzo dziwne, bo mamy, widzicie, San Juan napisane, a ziomek pomimo tego, on szuka San Juan, bo zobaczył to, widzi San Juan, nawet przybliżył w górę, ale jego pierwszy gest jest w Mendozę. Nie rozumiem tego. Dlaczego pierwszy gest jest w Mendozę? Albo to jest jakiś gość, który ma bardzo wysokie elo, albo to jest skrypter. Nie wiem. Tutaj pachnie mi naprawdę jakimś skrypterem, gościem, który stara... Ale zobaczcie, jeszcze gościu raz przybliżył na San Juan Turismo bodajże. Coś takiego. No i kliknął w sam napis San Juan na koniec. Ale znowu takie przeklikiwania, cały czas. Wiecie co, widzowie? To będzie pierwsza poważna decyzja w tym odcinku. Ale ja, moi drodzy, ją zrobię, bo niewystarczające dowody to tak naprawdę można w każdym case'ie dawać. Nie o to chodzi. Ja tutaj zaznaczam, że gościu jest winny, bo to jest jakieś dziwne działanie skryptu, moi drodzy. Ziomek miał napisane San Juan i od razu kliknął w Mendozę, pomimo tego, że znalazł tą prowincję. Nie wiem, dziwne to było. Dziwne. No nie korzystał z Google'a, to na pewno. Ha, ciekawe, dobra. Już nie będziemy go mieli, ale no dobrze, zobacz, mamy rundę w Rosji, Chabarowsk od razu. Oj, tutaj ziomek się nie pierdzielił. I szczerze, wschodnia Rosja ma sens. A, okej. To, to jest bardzo ciekawe miasto było swoją drogą, bo to miasto jest to graniczne z Chinami. Aczkolwiek, no, no nie, no to, to jest na przykład tutaj, jestem przekonany, że ziomek jest niewinny. Bardzo legitnie to wyglądało. Szybko oddał gesa, nie przeklikiwał, nic tu nie było dziwnego. No i zobaczymy jeszcze jeden jego ges w Ukrainie tym razem, w Dnieprze. Zobaczymy sobie, jak ta runda, jak w tej rundzie zachowa się nasz gagatek. Uu. Okej, on tutaj... Okej, to jestem, powiem wam szczerze, w totalnym szoku. W sensie, w tamtej rundzie gościu wyglądał legitnie. Bardzo szybko kliknął i bardzo dobrze. Koniec końców, no bo to nie było jednak to miasto. Ale tutaj? Zobacz, zobaczmy jego pierwszy gest. Chcę zobaczyć to na samym początku. Kliknął tutaj, od razu, no w sensie okej, mamy tutaj, widać, że, tu, że woda płynie, więc te regiony mają sens. Ale ziomek pierwszy gest oddał w sumie taki byle jaki i tu przybliżył. Znowu drugi gest, ale nie, no czekajcie, chwila. Bo ten gest został oddany, a tu mogło, może być zlagowane demo. Wiecie co, wydaje mi się, że to jest znowu to działanie skryptu, że ze dwieście trzysta kilometrów od dobrej lokacji mu tu zaznaczyło. Ziomek to wiedział.
I starał się znaleźć jakikolwiek most, który miałby sens od tej odległości. Ha. Zobaczmy. No i tutaj nagle tak znikąd przybliżył. I od razu to wiedział. No są tory widoczne, tak? Widać, że są tutaj tory, więc to szybko ma sens. Ale gościu nawet tego dobrze nie zline-upował. Bardzo szybko kliknął. Dziwne to było. Szczerze jestem naprawdę w szoku, bo tamto pierwsze demo jego było legitne, ale to ja tutaj naprawdę widzę jakiegoś skryptera. Muszę kliknąć tutaj skrypter, bo to mi bardzo nie odpowiadało. W jak szybkim czasie gość nawet nie zwrócił dobrze uwagi. Dobra, kliknę to. I jeszcze jedno jego demo, jeszcze jedno. No ale to już będzie troszkę gorsze. Chociaż w sumie w Serbii niż... Zobaczmy na N M P Z, jak szybko ziomek rozpozna. Dobrze, trzecia runda akurat będzie może... No i znowu jest to samo. Znowu jakby... Nie, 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 no dobra, w to już nie uwierzę, że gościu wszystkie mosty zna. No nie, no ale to jest znowu ten sam schemat, moi drodzy. To, to jest ten most, ale to jest ten sam schemat. Zobaczcie, znowu jakby mu skrypt zaznaczył w dwieście trzysta, o, znowu, nie? dwieście trzysta kilometrów od poprawnej lokacji. Nie, ten gościu jest bardzo podejrzany. I tutaj niby drogę znajduje od razu. Gościu znajduje pięć ka w sekundę. To jest nowy Blinki. Ja oglądam demo Blinkiego. W sumie to jest tysiąc pięćset plus elo. Może to jest Blinki. Nie wiem, ja mam wrażenie, widzowie, że oglądam albo demo Mistrza Świata, albo demo Obvious Scriptera. Nie no, moi drodzy widzowie, ja tutaj klikam użycie skryptu, bo bardzo nie podobało mi się to. Trudno, nie wiem, być może się mylę, ale no nie mogę tego gagatka puścić wolno. Natomiast wolno mogę puścić was. Dziękuję pięknie za oglądanie, za łapki w górę, suby. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Buziaczki, cześć!